Fortnite to gra komputerowa wydana w dwa tysiące siedemnastym roku, która niesamowicie szybko podbiła serca graczy na całym świecie do tego stopnia, że rok po premierze było ich już sto dwadzieścia pięć milionów. Nic więc dziwnego, że po ten świat wykreowany przez komputerowe studia deweloperskie sięgają różne marki. Jedną z nich jest Monopoly, najpopularniejsza gra planszowa, którą właśnie połączono z Fortnite'em w dość nietypowy sposób. Z tego filmiku dowiesz się, jak szybko przygotować rozgrywkę i sprowadzić punkty życia przeciwnika do zera, więc siadaj wygodnie i oglądaj. Po rozpakowaniu gry warto powkładać wszystkie awatary w podstawki, pozaginać lekko planszetki murów i powyklejać jak wam wygodnie kostkę dołączonymi naklejkami. Nie ma żadnego znaczenia, jak to zrobicie. Ważne, by była obklejona. Następnie rozkładacie planszę. Na niej umieszczacie potasowane karty burzy i skrzynek w wyznaczonych miejscach, a na środku, uwaga, coś nowego, czyli żetony życia, z których każdy z graczy pobiera piętnaście. Pamiętaj, że w trakcie gry nie możesz nigdy posiadać więcej niż startowe piętnaście żyć. Karty miejscówek wędrują na stół obok przypisywanych im pól, po czym gracze wybierają swoje pionki i trochę jak w grze komputerowej zrzucają się na planszę, to jest wybierają dowolne pole, z którego chcą zacząć grę. Jako pierwszy robi to gracz, który po rzucie kostką numeryczną przez wszystkich będzie miał najwyższy wynik. Grę wygrywa ten gracz, który jako jedyny będzie miał punkty życia, a cała reszta zostanie wyeliminowana. Sama rozgrywka jest prosta. Podczas swojej tury rzuć dwiema kostkami i wykonaj w dowolnej kolejności ruch o dokładnie tyle pól, ile wyrzuciłeś i akcję przypisaną do pola, a następnie akcję, jaka wypadła na kości. Po wykonaniu tych dwóch rzeczy oddaj kostki kolejnemu graczowi i tak w koło aż do wyłonienia zwycięzcy. Teraz zajmiemy się polami, na jakie możesz trafić. Gdy trafisz na wolną miejscówkę nie należącą do innego gracza, pobierasz ją do swojej strefy gry. Nic za nią nie płacisz, jest już twoja. Jednak kiedy wejdziesz na miejscówkę należącą do innego gracza, płacisz za to życiem, liczbą wskazaną na danej miejscówce. Życie wpłacasz do banku. Kiedy trafisz na swoją miejscówkę, nic się nie dzieje, chyba że masz obie miejscówki tego samego koloru, wtedy uzyskujesz dwa życia. Ale pamiętaj, że nie możesz przekroczyć początkowych piętnastu żyć. Zatrzymując się lub przechodząc przez pole start, dostajesz dwa życia, ale też wyciągasz jedną kartę burzy. Następnie umieszczasz ją we wskazanym na karcie miejscu. Od tej pory gracz, który wdepnie w to miejsce, będzie tracił jeszcze więcej życia. Co ważne, inny gracz, który stoi na polu, na którym pojawi się nagle burza, nie traci punktów życia. W grze mamy też takie pole jak skrzynka, dzięki któremu możemy dobrać ekwipunek pomocny w dalszej części rozgrywki. Możemy go używać natychmiast, zatrzymać, to już nasza sprawa. Nie mogło też zabraknąć pola idź do więzienia. Jeśli na nie wejdziemy, idziemy do więzienia, tracimy kolejki do momentu, jak uda nam się z niego wyjść. Wychodzimy płacąc do banku dwa punkty życia lub rzucając kostką numeryczną. Jeśli wyrzucimy sześć, to mamy normalną turę. Jeśli nie, to czekamy kolejnej kolejki, wtedy możemy zapłacić życiem lub znowu rzucać.
Jeśli nie uda nam się drugi raz w kolejnej kolejce, opuszczamy więzienie za darmo. I tu ciekawy bajer, dwa niemal ikoniczne pola do gry Monopoly, startu i więzienia, mogą zostać wyeliminowane przez karty burzy. Dwa ostatnie pola to pole trapu, gdzie tracimy jedno życie, i pole ogniska, gdzie zyskujemy jedno życie. To kość ruchu i akcję z pól mamy za sobą, ale pamiętaj, że jest jeszcze druga kość, kość akcji. Akcję z niej możesz wykonać przed albo po ruchu. I tak, jeśli wyrzucisz bandaże, dostajesz dwa punkty życia. To proste. Kiedy wyrzucisz celownik, wybierasz gracza w zasięgu wzroku i ten traci jedno życie. Zasięg wzroku mamy na wszystkie postaci, które są z nami po jednej stronie planszy lub stojąc na rogu mamy widok na dwie strony planszy, tak jak teraz widzicie. Wrzucenie tanecznej bomby powoduje utratę życia dla wszystkich graczy poza rzucającym, a cegła daje możliwość postawienia zapory w dowolnym miejscu na planszy. Gracz, który trafi na zaporę, automatycznie kończy ruch. Ściana taka jest wtedy zdejmowana z pola. Można ją też zdjąć poprzez zadanie jej jednej rany kością akcji. I tak gra toczy się do momentu, aż jeden z graczy zostanie na placu boju, a wszyscy inni zostaną wyeliminowani. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny i szybko wprowadził Was w rozgrywkę, więc kości w dłoń i grajcie. Powodzenia!